Trzeci picie.
Yo, yo.
Mam pomysł na samochoda.
Ta?
Motherfucker. Give me.
Masz, Irs. Tutaj powstaje ultra nowoczesny sonar. Ostatnio było deszczowo na drogach, ciężko było przejechać, jak tutaj jechaliśmy z ekipą. Także robimy sonar, który pomoże nam dotrzeć szybko na właściwe miejsce. Tak się teraz robi furę, tak się picuje. Słuchajcie, nasz projekt jest w toku. Dalej odpicowujemy brykę. Zobaczycie niedługo, jaki będzie efekt. Zrobimy najlepszy show w historii, żeby było wiadomo. Tutaj dajemy czadu teraz ostro. Teraz zobaczycie nasz odpicowany samochód, naszą brykę. Tak? Widać trochę chociaż?